Wyobraźcie sobie, że jak gdyby nigdy nic, przeglądacie swój telefon, aż tu nagle wyskakuje wam takie powiadomienie. Nieznajomy chce udostępnić zdjęcie. Aha, kolejny śmieszek, który chce mi wysłać coś głupiego. Odrzuć. Większość z was zrobiłaby pewnie to samo i wróciła do przeglądania telefonu, ale co gdybyście jednak to zdjęcie przyjęli? Cofnijmy czas i się przekonajmy. Nieznajomy chce udostępnić zdjęcie. Kurde, pewnie coś głupiego, ale w sumie z ciekawości mogę przyjąć. 100 zł jest obok ciebie między poduszkami kanapy. Weź je i wydaj na co chcesz. Ta, stówa między poduszkami. Na pewno. Co? Nie gadaj. Taka sytuacja w waszym domu jest raczej mało prawdopodobna, ale w miejscach publicznych takich jak, nie wiem, galerie handlowe, restauracje, biblioteki czy komunikacja miejska, no jest na to szansa, tylko musiałby się znaleźć ktoś, kto chciałby rozdawać obcym pieniądze. I tak, dobrze myślicie, to będę właśnie ja. Przez cały dzisiejszy dzień razem z Natalią będziemy jeździli po różnych miejscach publicznych i próbowali wysyłać zdjęcia do obcych ludzi na ich telefony. No i jeśli ktoś to zdjęcie od nas odbierze, to będzie mógł trochę zarobić. Widzowie, mamy to, iPhone Julia przyjęła. Poza tym, że mamy na dzisiaj przygotowane różne ciekawe miejsca, to mamy też przygotowane różne ciekawe gierki, w które zagramy z tymi osobami, które to zdjęcie przyjmą. I powiem wam szczerze, jestem mega ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. Generalnie będziemy dzisiaj szukali osób z iPhone'ami, dlatego że w iPhone'ie jest coś takiego jak funkcja AirDrop, po włączeniu której można w bardzo łatwy i szybki sposób wysłać zdjęcie do osoby obok was, która, jak widzicie, ma tę funkcję włączoną. Natalia, odebrałabyś zdjęcia do obcej osoby?
Nie, czasami jak ktoś mi wysyła w galerii, to ja zawsze odrzucam.
A no właśnie, i to jest to, jak ktoś przyjmie, to może mu się to opłacić. Ale zanim jeszcze przekonamy się o tym, ile osób w dzisiejszym odcinku przyjmie od nas to zdjęcie, to strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem i spróbujcie dobić tutaj 25 tysięcy lajków, jeśli też chcielibyście dostać od kogoś kiedyś takie fajne zdjęcie. A jeśli chcielibyście nie przegapić żadnego nowego filmu, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem, obok mojego awatara. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w pierwszej lokalizacji, zaczynamy od dworca kolejowego. Jesteśmy aktualnie w Gdańsku Wrzeszcz, o, pewnie słyszeliście właśnie pociąg, <laughs> dlatego że zaraz wsiądziemy do SKM-ki, czyli takiego pociągu, który jeździ między stacjami w Gdańsku, Sopocie i Gdyni. I tam natomiast spróbujemy znaleźć kogoś, komu będziemy mogli wysłać zdjęcie. Zrobimy już zdjęcie stówki, musimy teraz dodać jakiś tekst, tylko ja nie wiem, Natalia, jak my mamy to napisać tak, żeby ludzie w to uwierzyli i nie bali się.
Właśnie pomyślałam sobie, chcesz zgarnąć stówkę za darmo bez roboty, ale to brzmi jak typowe ankiety takie, wiesz.
Właśnie, <laughs> Natalia, nie, to brzmi jak typowy scam. Musimy właśnie tak to napisać, żeby to nie brzmiało jak scam i żeby ktoś serio w to uwierzył. Dobra, słuchajcie, mam coś takiego. Napisałem, że ta stówka może być twoja, jeśli chcesz ją totalnie za nic, to wysiądź na stacji Sopot Główny i kręć się na peronie wokół siebie. Szczerze, Natalia, jakbym dostał takie zdjęcie, to na 100% bym nie wysiadł, bo to brzmi mega podejrzanie, ale zobaczymy. Może ktoś zaufa, może ktoś wysiądzie. Robimy to specjalnie, wiecie, na peronie, żeby ludzie się nie bali, nie? Że jakieś dziwne miejsca opustoszałe, ale nie ma co. SKMK podjeżdża za 3 minuty, więc Natalia, próbujemy w niej? Próbujemy. Idziemy szybko po bilet i trzymajcie kciuki. Z ciekawości, po drodze po bilety, jak widzicie, odpaliliśmy airdropa i mamy jakieś dwie osoby. Poczekaj, Natalia, pokaż.
3, 4!
3, 4, dobra, to na luzie.
Mega dużo osób korzysta z tego.
Mega dużo osób korzysta, więc Powinno się udać. Dobra, słuchajcie, bilety kupione, niestety na tamten nie zdążyliśmy, więc musimy poczekać na kolejny, ale razem z Natalią stwierdziliśmy, że spróbujemy powysłać zdjęcia już tutaj na peronie. Zobaczymy, czy ktoś przyjmie. Jest ktoś, Natalia?
Teraz nie.
Dobra, pójdziemy kawałek dalej i wiesz, jak tutaj przyjmie, to będzie miał całą drogę, żeby zastanowić się, czy warto wysiadać. No dobra, podjeżdża nasza SKMK, niestety na peronie. O! Udało się kogoś znaleźć, dobra, wysyłam iPhone Aleksandra, zobaczymy. Ajajaj, pierwszy koszt w dzisiejszym odcinku, widzowie, od Aleksandry. Dobra, słuchajcie, chodzimy po pociągu, Natalia teraz tam idzie, ja nie chcę nagrywać ludzi, ale o, Natalia szuka <laughs> kogoś, kto ma iPhone'a i włączonego AirDropa. Idziemy w tamtą stronę, potem najwyżej wrócimy i mam nadzieję, że uda się kogoś znaleźć.
Po tej stronie wszyscy mają wyłączony, więc idziemy w drugą.
Tak? Kurde, dobra, let's go, bo... O, podjechaliśmy właśnie na pierwszą stację. No dobra, doszliśmy do drugiego końca tego pociągu i niestety, jak widzicie, no nikt tutaj airdropa nie ma włączonego.
Ale co chwilę do pociągu wsiadają nowe osoby, więc zaraz pójdziemy przejść się jeszcze raz, Karol.
Tak, no będziemy tak chodzili aż do Sopotu i najwyżej tam wymyślimy coś innego. Widzowie, mamy to, iPhone Julia przyjęła to, Natalia nagrało się na twoim telefonie, teraz widzicie, jak to zdjęcie się wysłało. No i czekamy, zobaczymy, co będzie w Sopocie.
Ej, to wy wysłaliście tego airdropa?
To my wysłaliśmy, no. To co, obrót i stówka dla was, czy nie?
No dobra.
Ale to iPhone Julia było, tak? No to Julia, ty musisz tak, jak tą stóweczkę. No, nie, i tyle, wystarczy, zaliczone. Dobra, słuchajcie, wysiedliśmy na stacji Sopot Główny, podbiła do nas Julia i Przemek. Okazało się, że Przemek jest widzem od dawna, Julia chyba nie do końca, ale to właśnie Julia przejęła zdjęcie od nas, więc daliśmy stówkę. Julia nie chce występować na nagraniu, więc Julia, powiedz chociaż, żeby ludzie uwierzyli. Pozdrów kogoś.
Jestem tu.
Jest tu, dobra, mam nadzieję. Pozdrawiam mamę. Julia, mam nadzieję, że było słychać. Pierwsza stówka rozdana, lecimy dalej.
Ale super, że się udało. Pierwsze osoby, pierwsze miejsce i mamy to.
Tak, no, trochę nie do końca tak jak chciałem, bo myślałem, że wiesz, coś wyjdzie i będzie się kręcił, a Julia z Przemkiem podeszli po prostu do nas najpierw, nie? Ale to nic.
Wykonała zadanie.
No tak, obrót był, więc <laughs> zaliczone, stówka rozdana.
Julia wzięła stówkę, zrobili sobie zdjęcie i wsiadła dalej do pociągu i pojechała dalej.
Tak. Tak, bo pociąg stał, więc wsiedli do pociągu i pojechali dalej, więc w sumie spoko się złożyło, nie? Trochę szkoda, że się wstydzili i nie chcieli wystąpić na nagraniu, ale to nic. O, teraz zmieniamy trochę taktykę. W tym filmie nie będziemy rozdawali tylko w ten sam sposób ciągle, wiecie, pieniędzy, więc dla odmiany pojedziemy teraz do Ikei i tam zrobimy coś trochę innego. No dobra, jak widzicie, podjeżdżamy już pod Ikeę, albo raczej pod Ikea, bo podobno tego sklepu się nie odmienia, więc podjeżdżamy pod Ikea i nasz plan na ten sklep jest trochę inny, dlatego że tutaj, słuchajcie, ukryjemy stówkę w jakimś losowym miejscu. Pójdziemy zaraz na górę, tam są, wiecie, często takie pokoje już gotowe, zaaranżowane, żeby można było sobie, no, wejść i się czymś zainspirować. I w takim właśnie pokoju, nie wiem, czy na jakiejś rzeczy, czy w jakiejś rzeczy, czy pod jakąś rzeczą schowamy stówkę. Następnie zrobimy jej zdjęcie i no będziemy to zdjęcie wysyłali randomowym osobom, no pokazując miejsce, gdzie tą stówkę zostawiliśmy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w Ikei, tak zrobiliśmy małe rozeznanie i mamy dobre miejsce. Aktualnie siedzę tutaj, gdzie będę siedział i nagrywał z przyczajki, dlatego że będę nagrywał ludzi od tyłu, wiecie, ja też nie chcę nagrywać ludzi jakby od przodu bez ich zgody, więc tutaj siedząc będę nagrywał od tyłu, bo miejsce, gdzie schowałem naszą stówkę, jest tutaj. Zaznaczyłem wam teraz strzałką i tam jest taki fajny pojemnik, do którego właśnie Tą stówkę schowamy i jak ktoś będzie szedł stamtąd, bo tam, o, stamtąd idzie się tutaj, no to jak tam się odwróci, otworzy to i weźmie, to będzie wiadomo, że po prostu, no to jest ktoś od nas. Żeby nie wzbudzać podejrzeń, będę siedział tak i robił coś niby w telefonie, a tak naprawdę telefonem będę nagrywał, jak ktoś będzie szedł, więc aparatu nie będę wyjmował, chowamy go, żeby się nie rzucał, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. O kurczę, no ale zobacz, jaki fajny pojemnik, nie? Mega ładny, kurde, nie wiem, czy byśmy nie chcieli takiego do domu, co?
Fajne, no. A to nowość jakaś, zobacz.
Co myślisz? A to nowość, faktycznie, ale nie, chyba nam się nie przyda. Dobra, idziemy dalej, no.
O, no taki sobie, nie?
Dobra, widzowie, stówka wsadzona. Dobra, słuchajcie, zrobiliśmy już zdjęcie, tak to wygląda. Napisaliśmy, że w tym pojemniku na dziale z kanapami jest 100 zł wesołych świąt. O, daliśmy tutaj strzałkę, żeby było wiadomo. I teraz najważniejsze, musimy, Natalia, się rozdzielić. Musisz iść najlepiej chyba do restauracji, nie? Tam, gdzie wszyscy jedzą, tam znaleźć kogoś.
Mega blisko do restauracji, bo jak się cofnę, to jestem przy restauracji.
Tak. Tak, i tam właśnie, wiesz, wysyłaj każdemu, komu się da i jeśli ktoś przyjmie, to od razu do mnie zadzwoń. Ja wtedy schowam kamerę i włączę nagrywanie.
Do ciebie.
Dobra, to okej, dobra, to pisz do mnie. Jak ktoś przyjmie, to po prostu pisz, ale nawet jak przyjmie, to wysyłaj do kolejnej osoby, dobra?
Okej.
No to powodzenia. Ja idę, widzowie, na moją miejscówkę i zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, rozdzieliliśmy się. Ja już sobie tutaj siedzę na mojej pozycji. Natalia poszła rozsyłać te fotki. Póki co jeszcze mam aparat, ale jak tylko dostanę od Natalii info, że ktoś przyjął, to będę go chował i nie wiem, czuję się, jakbym robił coś nielegalnego. Dziwnie, nie? My rozdajemy pieniądze, powinniśmy, wiecie, się cieszyć z tego, a nie bać się, a jakoś tak dziwnie się czuję, ale mam nadzieję, że ktoś, kto to znajdzie, się ucieszy. Dobra, słuchajcie, dostałem wiadomość od Natalii, że wysłany, Marysia przyjęła, więc czekamy. Dobra, słuchajcie, mały update'ik, minęło 15 minut, niestety Marysia nie podeszła, więc chyba już nie podejdzie. Mi pada telefon, zostało mi 10%, więc mam nadzieję, że zaraz coś jeszcze odbierze. Natalia ma mi napisać, ale nie, nie pisze. No, Natalia ciągle, wiecie, próbuje wysyłać, ale tylko jedna osoba odebrała i ona chyba nie jest zainteresowana. Dobra, dostałem info, że odebrała Aleksandra. Włączam kamerę w telefonie i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, Natalia już do mnie wróciła, bo padł mi telefon. Ile osób? Dwie osoby, tak? Przyjęły?
Dwie osoby przyjęły, cztery chyba odrzuciły, ale najśmieszniejsza była sytuacja, jak przechodziłam obok pani i jej zapikał telefon, wyskoczyło jej i ona odrzuciła.
A, no. Kurde, niestety widzowie, coś się nie udało, idziemy zaraz po naszą stówkę, no weźmiemy ją, bo i tak już chyba nikt po nią nie przyjdzie. Ale Natalia, mam jeszcze pomysł. Ja bym spróbował zagrać z kimś w kółko i krzyżyk na tam, gdzie będziemy jedli, bo musimy zjeść obiad i jeśli ze mną wygra, a specjalnie zrobię tak, żebym przegrał, to damy stówkę.
Okej. Podajemy stówkę.
Co ty na to?
Dobra, super pomysł.
Zobaczymy, czy to wypali, no musielibyśmy znaleźć kogoś, kto przyjmie od nas, wiecie, zdjęcie z planszą do kółka i krzyżyk. No ale niestety, widzowie, zabieramy stówkę. O, jest jak widzicie w środku, <laughs> nikogo nie ominąłem. Myślałem, że może nie zauważyłem, ale nie. Bierzemy to i zaraz, mam nadzieję, rozdamy komuś innemu. No dobra, jak widzicie, mamy już tutaj nasz obiadek. No to ja wziąłem sobie lasagne, ja wziąłem sobie devolaję z frytkami i buraczkami. I zaraz, Natalia, musimy przygotować planszę do kółka i krzyżyka i...
Nie, może zrobimy to od razu.
No dobra, przygotowałem już planszę, jak widzicie mamy napisane: jak wygrasz ze mną w kółko i krzyżyk, 100 zł będzie twoje i tutaj na dole jest dorysuj i odeślij do iPhone Karol. Tak żeby, wiecie, specjalnie ludzie odsyłali i no zrobiłem taki ruch, którego nigdy się normalnie chyba nie robi na początku, ale ja specjalnie będę robił wszystko, żeby przegrać, żeby po prostu, wiecie, jak ktoś już zacznie grać, no na 100% ze mną wygrał. Aha, jest tylko mały problem, Natalia. Tutaj nie ma Nikogo totalnie.
Kogo nie ma?
To pewnie dlatego, że na całą restaurację zajętych jest może z 5 stolików, więc Natalia, ja proponuję uderzyć do galerii. Boję się, że w galerii może być podobnie, chociaż tam może być więcej widzów, takich młodszych, a oni chętnie będą przyjmowali, więc...
I wydaje mi się, że większość młodych osób wie o tej opcji, tak w ogóle.
Tak, dobra.
Bo jak mówisz rodzicom, to oni co? Airdropy.
Nie wiadomo, o co chodzi, ale dobra, nie ma co, idziemy do galerii i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż czekajcie, ktoś tutaj się pojawił, uwaga, wyślemy, zobaczymy, może akurat. Dyn, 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 Aga, dawaj, filmij, zagrajmy w kółko i krzyżyk. Aha, no niestety, dobra, Natalia, jedziemy do galerii. No dobra, dojechaliśmy do galerii, ale z racji tego, że nagrywamy ten film przed świętami i no jutro już na święta wyjeżdżamy, to muszę skoczyć szybko do fryzjera. Nie powinno potrwać to zbyt długo, myślę, że takie 20 minut i widzimy się już z nową fryzurą. No dobra, jestem już po fryzjerze, fryzurka taka sama, tylko może delikatnie krótsza, ale jak ja byłem właśnie u fryzjera, to Natalia chodziła po galerii i jest mnóstwo airdropów, do których możemy wysyłać, więc no nie ma co tracić czasu, idziemy na górę w okolice jedzenia, bo tam jest najwięcej ludzi, no i spróbujemy zagrać z kimś w kółko i krzyżyk. Dobra, słuchajcie, wysłaliśmy do Agaty i Agata od razu przyjęła, to jest pierwsza osoba, zobaczymy, czy Agata odeśle. Czekamy na jej narysowane kółko. Nie, krzyżyk, bo ja narysowałem kółko. A, tylko że Agata zniknęła, no zobaczymy. Dobra, słuchajcie, iPhone Maja przyjęła. Przed chwilą jeszcze wysłaliśmy do jakiegoś szynszyla, też przyjął, ale póki co nikt nie odsyła, ale już 3 osoby przyjęły, więc to powinno się udać.
Zobaczymy, czy ktoś odeśle.
Słuchajcie, kolejne dwie osoby odebrały. O, jest szynszyl odesłał, uwaga. Jest, dobra, jest krzyżyk, Natalia, gramy. Widzisz, moja górny róg, czekaj. Dobra, słuchajcie, Natalia teraz rysuje. O, dobra, tak, żebyśmy na pewno przegrali. Wiadomo, że normalnie byśmy tutaj nie postawili kółka, ale żeby przegrać, to robimy i odsyłamy szynszylowi. Dobra, uwaga, czy szynszyl to zaakceptuje? Jak tak, to Natalia damy radę chyba. No nie gadaj, no. Odrzucone, nie, weź jeszcze raz, Natalia. Aha, <laughs> nie. Dobra, szynszyl się pojawił i tym razem odebrane, elegancko. Ogólnie widzowie, się boję odwracać, nie? Bo boję się, że ktoś na nas <laughs> patrzy, my tutaj mamy aparat, świecimy lampeczką.
My się tak uchyliliśmy.
Ale nie, jest dobrze. Czekamy, aż szynszyl nam odeśle i czekamy, aż wygra. Dobra, słuchajcie, szynszyl nam odesłał, uwaga. Patrz, Natalia, <laughs> dawaj.
Dobra, Karol, musimy tutaj.
<laughs> Tak, dawaj tutaj. Dobra, widzowie, Natalia tutaj dorysowuje. Elegancko, pięknie, odsyłamy. No nie, widzowie, jest przypał. Nie ma szynszyla, nie możemy odesłać. Czekamy, może zaraz się pojawi, bo raz też tak było, że na jakiś czas zniknął. Słuchajcie, Natalia poszła się przejść i poszukać, ale no nie, no błagam, oby teraz szynszyl nie zrezygnował, bo tak naprawdę ostatni ruch i wygrywa. Natalia, co myślisz? Szynszyl wróci czy nie?
<laughs> Nie wróci, ja zrobiłam jeszcze tutaj rundkę dookoła i nigdzie go nie złapało.
Kurde, no taka szkoda, tak blisko. Dobra, bierzemy kolejną osobę, nie?
Chyba tak.
Słuchajcie, szliśmy już w jedną miejscówkę i szynszyl się pojawił i odebrał. Czekamy tutaj. Dobra, słuchajcie, oficjalnie szynszyl z nami wygrał i teraz trzeba, Natalia, czekaj, wysłać nasze zdjęcie chyba, nie? Słuchajcie, zrobiłem sobie selfie z Grycanem z tyłu, żeby szynszyl podszedł lub podeszła, nie wiem, kto to jest, czy chłopak, czy dziewczyna, tutaj po nagrodę, no i zaraz wręczymy stówkę. Mam nadzieję, że zechce wystąpić na filmie. Dobra, widzowie, Natalia chodzi i co, Natalia?
Nie mogę go znaleźć, no.
Serio?
Wiadomość o stówkę mamy.
Ajajaj. Zamieniłem się z Natalią, teraz ja chodzę, szukam szynszyla, ale no niestety, jak widzicie, kurde, no chyba nie ma. Tak blisko, ja bym tak chciał dać stówkę szynszylowi, ale no nie wiem, czy się uda. No i niestety, tak blisko, tak daleko, szynszyl z nami wygrał. Chcieliśmy dać nagrodę, ale nie możemy złapać airdropa, żeby, wiecie, powiedzieć, gdzie ma podejść. Musimy teraz Natalia od razu pisać.
Mamy już nauczkę, że gdzie nagrodę odebrać można, ale żeby nie było za nudno, kółko i krzyżyk póki co odpuszczamy i zrobimy teraz coś innego, a mianowicie wyślemy komuś zdjęcie z informacją, że jak krzyknie wesołych świąt, to dostanie od nas stówkę.
No.
Dobra, jak widzicie, fotka przygotowana, zaraz będziemy rozsyłali, ale musimy tutaj mieć, Natalia, długie nagranie, bo ktoś w każdej chwili może krzyknąć i chciałbym, żeby to się nagrało. Dobra, słuchajcie, kamera włączona, wszystko się nagrywa, jak ktoś krzyknie, to mam nadzieję, że będzie słychać, zobaczymy. Dobra, uwaga, próbujemy do dwóch osób, zobaczymy. Kołdysz odebrała chyba, tak mi się wydaje, że to dziewczyna jakaś, ale tak patrzę i nie wiem, kto to może być. Dobra, Kornelia też odebrała, uwaga. Ktoś krzyknął, ktoś krzyknął.
Ktoś krzyknął na 100%.
Gdzieś tam, a idziemy pod Heliosa, bo było napisane.
No, tak napisałeś.
Dobra, faktycznie napisałem tam, że nagroda...
Ale ktoś krzyknął na całą galerię.
Tak, ja poznam po głosie tę osobę, która krzyknęła. Siemano. Elo, odebrałeś to dropa, czy to nie ty? Nie, to nie ty. Nie wiesz, o co chodzi, dobra, okej.
Słuchajcie, stoimy pod Heliosem i nikt nie chce przyjść po nagrodę.
Ja nie wiem.
Spotkaliśmy jeszcze widzów i oni mówili, że kojarzą tą osobę i mówią, że jeżeli to ona, to ona...
Tylko nie wiadomo właśnie, kto to odebrał, bo dwie osoby przyjęły, nie? No ale czekamy, zobaczymy. No ja bym chciał dać tą stówkę, tym bardziej ktoś krzyknął.
No właśnie, to jest najlepsze, że ktoś krzyknął i nie przyszedł.
Napisaliśmy wyraźnie, że nagroda do odebrania pod Heliosem, ale no jesteśmy, jak widzicie, nikt nie idzie niestety. Kurde, powiem wam, widzowie, że tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jak już, to ludzie nie będą przyjmowali tych airdropów, a jak przyjmą, to że nie będą robili zadań, a nie, że przyjmą, zrobią zadanie i nie odbiorą nagrody, bo największy problem jest z nagrodami, oni nie chcą odbierać tych nagród.
Ja jestem w szoku. Ludzie się wstydzą podejść.
Chyba się wstydzą podejść, ja nie wiem, o co chodzi, ale mam nadzieję, że było to słychać na kamerze, jak nie, no to ewidentnie ktoś krzyknął Wesołych Świąt, staliśmy pod Heliosem, tam było napisane, że tam czekamy.
No i ja to słyszałam i ty, więc...
Tak, oboje to słyszeliśmy, więc nie wydawało nam się, no ale nic. Niestety, no kolejna stówa niewręczona, a naprawdę bym chciał. Ale żeby dla was nie było to monotonne, to znowu zmieniamy zasady. Jesteśmy jeszcze w galerii, zanim ją zamkną, to spróbujemy po prostu schować tutaj stówę, czyli zrobić to samo co w Ikei, ale no w trochę innym miejscu.
Tak.
Dobra, słuchajcie, robimy rozeznanie po galerii i Natalia, wydaje mi się, że ta doniczka tam, o, to będzie idealne miejsce, tam będzie łatwo to jakby zlokalizować, schować.
To będzie idealne miejsce, no. Schować. I jest punkt rozpoznawalny, ten napis forum.
Tak, i Costa Coffee też, zrobimy jakoś tak, żeby było wiadomo.
No.
I tutaj możemy z piętra patrzeć, nie? Czy ktoś idzie, czy nie, więc to też będzie spoko.
Więc ty będziesz tutaj stał, a ja znowu pójdę rozsyłać.
O, dobra, ty będziesz chodziła tam u góry, będziesz rozsyłała do kogo się da. Kto pierwszy, ten lepszy po prostu. Ja tutaj będę stał, będę patrzył, czy ktoś to zgarnął i jak coś, to dam ci znać, dobra?
Dobra.
Dobra, słuchajcie, Natalia tam już chowa przy doniczce. O, udało się, elegancko, z przyczajki. Musi teraz jeszcze zrobić zdjęcie. A, spoko, tutaj nikt jej nie zauważył, elegancko. Robimy fotkę, zaraz dajemy napisy i Natalia idzie wysyłać to <laughs> do ludzi na airdropie. Dobra, dodałem już napis, zrobiłem strzałeczkę, tak to wygląda. Zapisuję i odsyłam do Natalii. Dobra, poszło więc. O, Natalia idzie teraz to rozsyłać, a ja idę zająć jakąś pozycję do obserwowania i czekamy, aż ktoś tutaj po to podejdzie. Dobra, słuchajcie, ktoś idzie, ktoś idzie, ewidentnie ktoś idzie do tej doniczki. Tak, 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 tak. Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, dawaj, wariacie. Czemu tak szybko zrezygnował? No nie, tam jest to. Chyba że wziął już, czy nie? A wziął, jest, dobra, wziął, ma to, ma to, ma to, rozwinął stówkę. <laughs> Elegancko. Masz?
Dostałeś airdropa? Dobra, stówka twoja, wesołych. Czy można zdjęcie? Pewnie, już schodzę, to czekaj sekundę. Słuchajcie, zagadałem z góry, pogratulowałem, okazało się, że widz, więc idę szybko zrobić zdjęcie i może uda się nagrać. Dobra, słuchajcie, jest ze mną Mateusz Zadomia ze stówką. Mati, gratulacje. Udało się zgarnąć wesołych świąt, mam nadzieję, że się przydadzą.
Dziękuję bardzo. Tak, wielkanocnych oczywiście, tobie również.
No właśnie, <laughs> dzięki wielkie.
Pozdrawiam CKU z Radomia.
O, ja też pozdrawiam i lecimy do kolejnej konkurencji.
Rodzinę, znajomych.
Kogoś jeszcze, czy to tyle?
Chyba wszystko.
Dobra, ja też pozdrawiam, trzymajcie się. Natalia, to trwało 3 minuty.
Karol, ja nie zdążyłam tutaj zjechać, jak ty napisałeś, że to już.
A ja już z widzem.
Biegł?
Tak, i Mati, ja już sobie z nim pogadałem, nagraliśmy się, zrobiliśmy fotki, super.
Dwie osoby odebrały.
Okej, no to dobrze, to fajnie. No dobra, jesteśmy w samochodzie, musieliśmy wyjść z galerii, dlatego że jest już, jak widzicie, 21:04 i galeria po prostu się zamyka. Powiem wam, że mega fajnie się ten film nagrywa, ale strasznie szybko leci czas. Brakuje nam po prostu jeszcze paru godzin, ale to nic, nie poddajemy się. Jedziemy teraz w kolejne miejsce, znowu coś innego, bo jedziemy do Maczka. No dobra, dojechaliśmy na miejsce i tutaj znowu będzie coś zupełnie innego, dlatego że tak, najpierw pojedziemy do drive'a, zamówimy loda z polewą, jaką, Natalia?
Tofi, karmelową.
Z polewą karmelową, dobra, z polewą karmelową i zrobimy czarno-białe zdjęcie. To zdjęcie będziemy wysłali do nieznajomych z pytaniem, jaką polewę według nich mamy na lodzie. Jeśli odeślą nam jakby, wiecie, odpowiedź prawidłową, czyli no odeślą nam zdjęcie z napisem karmelową albo tofi, jak zwał, tak zwał, to w nagrodę zamówimy im wszystko to, na co mają ochotę i oczywiście to opłacimy, ale musimy teraz zrobić to bez wchodzenia do środka, żeby czasem nikt nie zauważył tego loda.
Okej.
Ale dobra, to w takim razie pierwsze co robimy, jedziemy do drive'a, bierzemy loda z polewą karmelową, potem robimy zdjęcie, no i próbujemy to komuś wysłać. Dzień dobry, poproszę jednego loda z polewą karmelową, tego w wafelku. Albo w kubeczku, dobra? Niech będzie, zamiast wafelka. Tak, zgadza się, dzięki. No dobra, jak widzicie, lodzik odebrany, mamy polewę karmelową, ewidentnie to widać.
Wszystko się zgadza, ale jakieś małe się zrobiły. Chyba inflacja też się dopadła, już dawno nie jedliśmy.
Ty no... Bez kitu, no cena chyba się nie zmieniła, ale wydaje mi się, że gramatura jest mniejsza. No dobra, fotka zrobiona, może nie najładniejsza, ale przynajmniej widać, o co chodzi. I właśnie, żeby nie było widać, jaką mamy polewę, bierzemy zdjęcie czarno-białe. Jak widzicie, napisałem tak: jeśli zgadniesz, opłacę ci zamówienie i podam kod odbioru. Pytanie brzmi, jaką polewę mam w kubeczku? Odpowiedzi to czekoladową, karmelową i truskawkową. No i niżej instrukcja, czyli odpowiedź plus co zamówić, jeśli zgadniesz, wyślij do iPhone Natalia. Natalia poszła do środka zobaczyć, czy jest coś i jak.
Na chwilę złapało mi Zuzkę, ale po chwili zniknęła, więc myślę, że jakbyśmy się pokręcili, to może jeszcze ją złapać.
Najlepiej byłoby, jakby airdrop złapał z parkingu, bo chciałbym, wiecie, żebyśmy nie wchodzili, żeby no czasem nikt nas znowu nie rozpoznał i wydaje mi się nadal, że tutaj w Maku obok będzie całkiem blisko z parkingu, więc ja bym tam spróbował.
Okej, podjechaliśmy po drugiego maczka i patrz, Karol, ktoś wchodzi do środka.
O, jacyś ziomale na hulajnogach.
Może się uda.
Dobra, oni mogą mieć iPhony, bez kitu.
Niestety, jak na razie nikogo na airdropie nie widać, więc nie wiem, Karol, czy nie będziemy musieli wejść do środka jednak.
Jak widzicie, no nie siedzimy daleko, w galerii był o wiele większy zasięg, ale to może wiecie, przez to, że tutaj mury, my też w samochodzie.
Tutaj akurat mamy spoko maczka, bo są dwa piętra i możemy iść do góry na przykład. Żeby nikt nas nie widział.
Okej. Dobra, chodźmy, spróbujmy, zobaczymy.
Jesteśmy w środku i stoimy po środku schodów, żeby łapało i górę, i dół i niestety, jak widzicie, nie znaleziono osób.
Ta, Jedziemy, Natalia, do innego maka, tu nie ma co. No dobra, kolejny maczek i podobno do 3 razy sztuka, więc może tutaj uda się postawić komuś zamówienie. Uda się albo się nie uda, Natalia, nie widzę totalnie nikogo w środku.
Jest przed świętami, nikogo nie ma!
Tylko pracownicy, przecież to jest hit.
Jeden stolik jest zajęty, jedna pani siedzi tylko.
Widzowie, żeby nie było, że wymyślamy. Patrzcie, tak wygląda Maciek. Czy wy to widzicie? To jest niesamowite.
22:12.
On jest czynny całą dobę chyba, ale widzicie, co się dzieje.
Jesteśmy już w środku i niestety nikogo nie ma.
Widzowie, specjalnie usiedliśmy, bo po lewej stronie obok nas są zajęte 3 stoliki, się okazało, ale nikt nie ma airdropa, czajcie? No to jest masakra jakaś. Nie no, widzowie, jestem załamany. Powoli kończą nam się maki. O tej godzinie jest chyba czynny jeszcze tylko jeden, wydaje mi się, nie? Tutaj, tak w miarę blisko, ale i tak już całkiem daleko.
Tak, w tych okolicach tak.
Pojedziemy do niego, spróbujemy tam i no mam nadzieję, że tam uda się kogoś znaleźć. On też jest duży, ma 2 piętra, więc no jest szansa. No jest nasza ostatnia nadzieja, idziemy do środka i zobaczymy, czy ktoś będzie. Szczerze wam powiem, że tutaj chyba <laughs> nie zapowiada się to najlepiej. No niestety, na dole jak widzicie nikogo nam nie łapie, ale chodźmy jeszcze do góry, o, bo tam jest jeszcze jedno piętro. Weszliśmy na górę, tutaj są zajęte 2 stoliki, ale jak widzicie nawet obok nich niestety nikogo nie znajduję. No dobra, dojechaliśmy do domu i na początku odcinka powiedziałem wam, że no dzisiaj przez cały dzień będziemy rozdawali ludziom pieniądze, wysyłając im różne zdjęcia na airdropie i no dotrzymałem słowa, bo jak widzicie jest 23:29, my dopiero wróciliśmy do domu i no niestety już więcej nie damy rady zrobić. Mieliśmy jeszcze przygotowanych kilka fajnych gierek, ale no z racji tego, że jutro o 8 rano wyjeżdżamy do rodziny na święta, dlatego że no my nagrywamy, tak jak mówiłem, jeszcze przed świętami, no to już po prostu nie mamy jak zrobić tego, co mieliśmy zaplanowane, ale spokojnie, jeśli też tak jak ja czujecie niedosyt, to strzelcie łapkę w górę, jak będzie tutaj 20 tysięcy lajków, to nagramy kolejną część, która będzie jeszcze, jeszcze ciekawsza. Mam już fajny pomysł, jak zrobić tak, żeby film był podobny, ale zupełnie inny, więc jeśli chcecie to zobaczyć, to strzelcie lajka. Dzisiaj tak trochę zrobiliśmy, było parę fajnych interakcji, zresztą wszystko widzieliście, więc jak dotrwaliście do tego momentu, to raczej wam się podobało. Więc jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał. My z Natalią lecimy się teraz pakować, Natalia?
Tak, no czas najwyższy.
Czas najwyższy, a z wami widzimy się już wkrótce.